Rozpoczynamy drogę krzyżową. Za tydzień przeżywać będziemy Wielki Piątek. Dzisiaj mamy pierwszy piątek miesiąca kwietnia. Spoglądamy na krzyż. Widzimy Jezusa z przebitym sercem. Najświętsze serce Jezusa. Chcemy prosić Cię, Jezu, umęczony z miłości dla nas, o miłosierdzie dla nas i świata całego, o rychłe ustanie zarazy, która rani ludzkość. Błagamy Cię o tarczę ochronną dla wszystkich, którzy niosą pomoc, szczególnie służbę zdrowia. Polecamy wszystkich samotnych, w których sercach jest lęk, a szczególnie polecamy cierpiących i umierających. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Tyle osób wydaje wyrok na Ciebie, Jezu, kierując się różnymi motywami. Piłat kieruje się strachem, przywódcy ludu nienawiścią. Piotr zapiera się Ciebie z obawy o własną skórę, a Ty, Panie Jezu, wydajesz się na śmierć z miłości. Jeżeli będę kierował się miłością, moje decyzje będą zawsze właściwe. Nawet gdy trzeba będzie ponieść poważne konsekwencje. Duchu Święty, pomagaj mi, aby moje decyzje wynikały z miłości.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Łatwo jest obciążyć krzyżem innych. Łatwo potem na innych zrzucić odpowiedzialność za ewentualne błędy. Ty, Panie Jezu, bierzesz krzyż ze świadomością, że wypełniasz wolę Ojca więcej. Chcesz w ten sposób wsławić Jego imię. Radujesz się z tego powodu. Jeżeli ja będę pełnił dzieła Ojca, który jest w niebie, doznam wielkiej, prawdziwej radości. Inaczej będę tylko wiecznie niezadowolonym malkontentem. Duchu Święty, pomagaj mi odkrywać radość w wypełnianiu obowiązków mojego stanu i przyczyniać się do radości moich bliźnich. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Twój marsz z krzyżem pełny był niepokoju i nerwów. Żołnierze chcieli jak najlepiej, jak najszybciej wykonać rozkaz. Tłumy miały widowisko. A Ty, Panie Jezu, wiedziałeś, co masz robić i po co to wszystko. Nawet gdy upadłeś, znalazłeś sposób na powstanie. Wiedziałeś, że Ojciec zawsze jest z Tobą. Jeżeli ja będę pamiętał, że jestem w ręku miłującego mnie Boga, że On czuwa nade mną, to nawet gdy upadnę, będę mógł powstać. Dźwignie mnie Boże miłosierdzie. Duchu Święty, pomagaj mi znajdować pokój serca w wierze w opatrzność Bożą.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Trzeba mieć mnóstwo cierpliwości, gdy dźwiga się krzyż. Jest on bardzo ciężki, a końca drogi nie widać. Podobnie ile cierpliwości musi mieć matka, ojciec choćby w wychowaniu dzieci. Ty, Matko Najświętsza, jesteś oazą cierpliwości w oczekiwaniu na wypełnienie się Bożych planów. Jeżeli ja będę cierpliwy, doczekam się spełnienia Bożych zamiarów wobec mnie. Tym bardziej uchwycę się Twojej matczynej dłoni. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczy.
Jako skazaniec nie mogłeś liczyć na jakąkolwiek życzliwość, a jednak znalazł się ktoś życzliwy. To prawda, został zmuszony do tego. Nie miał wyjścia. Ale dzięki temu Tobie, Panie Jezu, było łatwiej nieść krzyż. Jeżeli ja zdobędę się na uprzejmość wobec moich bliźnich, to nie tylko przysporzę sobie przyjaciół dobrej opinii, ale przede wszystkim upodobnię się do Ciebie, Jezu, który za mnie z przymusu miłości niesiesz mój krzyż. Duchu Święty, pomagaj mi być uprzejmym na każdym kroku wobec każdego człowieka.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Mówiłeś, Panie Jezu, że tylko Bóg jest dobry, a Weronika przez ten prosty, zwyczajny gest jest odbiciem Bożej dobroci. Bo tylko będąc Bożym człowiekiem można być naprawdę dobrym. Jeżeli ja będę blisko Boga, jeżeli z Nim będę przystawał, będę dobry. Nie ma innej możliwości. Duchu Święty, pomagaj mi w spełnianiu dobrych uczynków. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus po raz kolejny upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Świat odkupić raczył.
Jezu, dźwigając się z drugiego upadku, chcesz pokazać, że Pan Bóg nigdy nie zniechęca się w miłowaniu człowieka, nigdy się nie zmęczy w okazywaniu miłosierdzia. Zawsze jest wspaniałomyślny. Jeśli będę odsuwał od siebie zniechęcenie, będę stawał się coraz bardziej wspaniałomyślny. Będę tym samym coraz bardziej do Ciebie podobny. Duchu Święty, pomagaj mi być wspaniałomyślnym człowiekiem.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Pan Jezus upomina płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Jezu, cichy i pokorny sercem, byłeś wrażliwy na cierpienie innych i nie pozostawiałeś ich bez pomocy. Ale umiałeś też być stanowczym, zwłaszcza tam, gdzie człowiek okazywał się zatwardziały w grzechu. We wszystkim tym jednak okazywałeś łaskawość Boga, czyli pragnienie Jego dobra. Upominając niewiasty, chcesz również obdarzyć je łaską zrozumienia konsekwencji grzechu. Duchu Święty, pomagaj mi być łaskawym. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus ponownie upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Pan Jezus jest wierny we wszystkich swoich słowach. Taki jesteś, Jezu. Twej wierności człowiekowi nie jest w stanie nic przeszkodzić. Nawet ludzka niewierność, odrzucenie Ciebie przez ludzi. Twoja wierność objawia się w tym upadku. Tam, w pyle drogi, szukasz najbardziej pogubionych, poranionych przez grzech. Jeżeli ja chcę być wierny, muszę patrzeć na Ciebie. A wtedy nawet grzechy moich bliźnich nie odłączą mnie od Ciebie. Duchu Święty, pomagaj mi dochować wierności Bogu, nawet w największych doświadczeniach.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Pan Jezus odarty z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Ty, Panie Jezu, najpiękniejszy jesteś z synów ludzkich. Zostajesz postawiony nagi wobec tłumu. Nikt nie przejmował się Twoją skromnością. Wręcz pozbawiono jej Ciebie. Tu okazuje się, jak łatwo jeden człowiek potrafi poniżyć drugiego człowieka. Jeśli wpatrzę się w Ciebie, w Twoje piękno, nie będę szukał go gdzie indziej. Więcej będę umiał dostrzec piękno drugiego człowieka. Nie będzie on dla mnie przedmiotem służącym moim instynktom. Duchu Święty, pomagaj mi być skromnym, nawet w świecie, który gardzi skromnością. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 11. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Twoje ręce, Panie Jezu, rozciągnięto, przybito do krzyża. Nie wykonasz nimi już żadnego ruchu, Twoje nogi również unieruchomiono. Nigdzie już nie pójdziesz, ale właśnie teraz oddajesz się całkowicie Ojcu. Jeżeli pozwolę przybić się do Twego krzyża, to nauczę się wybierać to, co rzeczywiście jest konieczne do zbawienia. Nie będę gonił za błahostkami, za byle czym. Duchu Święty, pomagaj mi wybierać to i tylko to, co służy prawdziwemu dobru, zwłaszcza moich bliźnich.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Jesteś, Panie Jezu, jedną raną zakrwawiony, brudny od pyłu drogi, niepodobny do synów ludzkich, a mimo, że po ludzku jesteś tak brudny, jesteś najczystszą, najmilszą ofiarą złożoną Ojcu. Twoja czystość wynika z doskonałej miłości i posłuszeństwa Ojcu. Duchu Święty, pomagaj mi być czystym. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś
Za nas cierpiał rany, Jezu Chryste,
zmiłuj się nad nami.
Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Dwie najświętsze osoby w jednym swego rodzaju uścisku. Matka tuli do serca martwe ciało Syna. Ona pełna łaski i osłoniona Duchem Świętym. A On pełen mocy Ducha Świętego. Teraz wydają się jakby pozbawieni ducha, ale ta zburzona świątynia zostanie w ciągu 3 dni odbudowana, bo Twoje ciało, Jezu, to świątynia Ducha. Duchu Święty, pomagaj mi budować w moim ciele świątynię Twojej chwały. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Bądź przez krzyż swój święty świat odkupić raczy.
Złożono Twoje ciało, Jezu, w grobie. To dowód, że naprawdę oddałeś swe życie za mnie. Twój grób został opieczętowany, postawiono przy nim strażę. A mimo takich zabezpieczeń trzeciego dnia powstałeś z martwych. Duchu Święty, przeprowadź mnie ze śmierci do życia. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, Zbawicielu świata, nadzieją, która nigdy nas nie zawodzi, zmiłuj się nad nami. Wybaw nas od wszelkiego zła. Prosimy Cię, abyś zdusił plagę choroby, która się rozprzestrzenia, przywrócił zdrowie chorym, zachował zdrowych, wspierał pracujących dla zdrowia wszystkich. Okaż nam Twoje miłosierne oblicze. Wybaw nas w swojej wielkiej miłości, prosimy Cię o to, przez wstawiennictwo Maryi, Matki Twojej i naszej, która wiernie trwa przy nas, a także przez wstawiennictwo świętego Józefa, Twojego przybranego Ojca, naszego opiekuna, Ty, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pomódlmy się w intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Siostry i bracia, za tydzień w katedrze będzie sprawowana liturgia Męki Pańskiej. Będzie to dla nas szczególne doświadczenie. Tak jak Wielki Czwartek i Wielki Piątek, z katedry będzie transmisja telewizyjna. Możemy się w ten sposób połączyć, zjednoczyć duchowo. Musimy wszystko uczynić, aby jak najgłębiej i może jak nigdy na pewno w naszym życiu przeżyć ten wielki tydzień, który za chwilę się rozpocznie. Wielkie święta paschalne, które uświadamiają nam, że wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, wszyscy powołani do życia, życia zbawionych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Wisi na krzyżu Pan Stwórca nieba, płakać za grzechy człowiecze potrzeba. Ach, ach, na krzyżu umiera Jezus, oczy swe zawiera. Najświętsze członki i wszystko ciało okrutnie zbite na krzyżu wisiało. Ach, ach, dla Ciebie, człowiecze, z boku krew Jezusa ciecze.